58 ton spleśniałego koncentratu z Ukrainy zatrzymane na granicy. Polska nie będzie śmietnikiem Europy. Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych w Poznaniu wydała decyzję o natychmiastowym zakazie wprowadzenia do obrotu 57,66 ton pasty pomidorowej z Ukrainy. W produkcie wykryto strzępki pleśni. To kolejny przypadek, który pokazuje, że import spożywczy ze wschodu wymaga twardej kontroli. Towar miał trafić na polski rynek, ale dzięki czujności służb został zatrzymany. To nie pierwszy taki incydent w ostatnich miesiącach. Polscy rolnicy muszą spełniać rygorystyczne normy, a tymczasem z zagranicy próbuje się wcisnąć odpady. W styczniu zatrzymano już 19 ton koncentratu z Ukrainy z zaniżoną kwasowością. Teraz doszła pleśń. To nie przypadek, to systemowy problem. Polska jest zalewana trefnym towarem, który nie spełnia podstawowych wymogów jakości. Czas na twarde granice i realne wsparcie dla polskiego rolnictwa. Nie możemy pozwolić, by nasze stoły zależały od importu śmieci. Każdy taki przypadek to ostrzeżenie, nie tylko dla konsumentów, ale dla całego państwa. Podaj dalej ten post. Niech każdy zobaczy, co próbuje się nam wcisnąć.